Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Liczba wszystkich krawędzi graniastosłupa jest o dziesięć większa od liczby wszystkich jego ścian bocznych, stąd wynika, że podstawą tego graniastosłupa jest. W przypadku graniastosłupa mamy taką zależność, że liczba krawędzi to jest trzykrotność liczby ścian bocznych. Czyli liczba krawędzi to jest trzykrotność liczby ścian bocznych. No i teraz, żeby to ułatwić, zapiszmy to tak: L równa się trzy, trzy B, czyli ścian bocznych, B oznacza liczbę ścian bocznych. To jest jedno równanie, a drugie równanie jest stąd, że liczba wszystkich krawędzi jest o dziesięć większa od liczby wszystkich jego ścian bocznych, czyli B plus dziesięć. Zobaczmy, mamy takie, taki układ równań i mamy L wyznaczone na dwa sposoby. Teraz to B plus dziesięć wstawiam w to miejsce i mam B plus dziesięć daje nam trzy B, B na drugą stronę, czyli dziesięć to będzie trzy B odjąć B, czyli dwa B, czyli jedno B to jest pięć. Nasze B tutaj po podzieleniu przez dwa to jest pięć, czyli liczba ścian bocznych to jest pięć. Czyli skoro mamy pięć ścian bocznych, no to w podstawie musi być pięciokąt, prawda? Mamy w podstawie pięciokąt, wtedy jest pięć ścian bocznych i pięć i pięciokąt w podstawie. Odpowiedź B.